Cześć, witajcie w następnym odcinku z Dead by Daylight. No i oczywiście witam was w pierwszym odcinku z pół, trzecim odcinku już z...
Leszy kropka p l, dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
<laughs>
No i oczywiście jeśli ktoś oglądał wczorajszego live'a, to wie, co się teraz stanie. Kto nie oglądał, ten niech płacze i idzie na Twitcha oglądać zapis. Losujemy jedną karteczkę, z czego ja się boję. Dobra, ta karteczka.
Nie bój się, będzie dobrze.
Zamykamy metalowe pudełko, mam do tego. Dobra, otwieramy, bo jest zamknięte szczelnie, wczoraj robiłem na wieczór.
Uhu.
O ja pierdolę. Przepraszam! Family friendly już tutaj nie będzie.
Dajesz mi więcej roboty.
Już cztery fasolki. Dobrze, to e, by, by, ja, ja już daję gotowy, ja jem sobie jedną fasolkę, a i w trakcie odcinka będę jadł następne cztery.
A to jest tak po prostu, że jesz... To po prostu jesz tak cztery fasolki? Czy to może za każdym razem, kiedy zginiesz, czy coś w tym stylu?
Nie.
Aha.
To, to w sumie nie wiem, co to za fasolka i co mogę trafić, więc po prostu jem. Jest pomarańczowa w czerwone kropki, jem.
Aha. To trochę słabo.
O fu.
Jaką trafiłeś?
O fu.
Jaką trafiłeś?
Ryba.
Brzmi bardzo smacznie.
Spleśniała ryba. O fu. Dobrze, że ma wodę do popicia później.
<laughs>
O fu. Mm. To nie dla mnie! A ja muszę to zjeść. To jest nienormalne, to jest niepsychiczne.
Przez ciebie głodny jestem. To tak nagle umilkłeś.
Dobra, po prostu połykam.
Połykaj.
Eee, pić wodę, pić! Mm. Mm.
Wodę.
Eee. Ja pier...
E, e.
Mm. Ale najlepsze, jak na złą fasolkę połykaj od razu. Mm.
Co, co tak od razu połykasz? Trzymaj trochę, po... przegryź. A nie, od razu połyka.
No ja to, ja to przegryzłem, bo ja zawsze to robię, żeby to już się przyklejało wręcz do zębów i dopiero wtedy to połykam, ale jeśli jest dobra, to nie połykam, ale jeśli jest zła, to... I nie wiem, czy widziałeś, ale będziemy mieli szpital.
Wiem, ja wziąłem.
Aha.
No, akurat widzę, że ja mam dwa.
Jakby co, nie spotkamy się dzisiaj, bo będzie mi śmierdziało z pyska. No i życie.
I tak raczej byśmy się nie spotkali.
<laughs> W sumie moglibyśmy. Dobra, ja już sobie wylosuję następną fasolkę i później sobie będziemy mniej więcej... Patrz też na czas, to mi też będziesz mówił.
No patrzę, patrzę. I wiesz co ja ci powiem? Że trzy minuty odcinka już są.
Która jest minuta?
Trzy minuty.
To dobrze. To akurat, na, e, powiedz mi, kiedy będzie piąta minuta, bo mam teraz taką żółto-przeźroczystą. Zostawiam sobie ją na później, ale nie śmierdzi, więc może być dobra.
A za jej, a o której musisz zjeść następną?
E, pięć, e, pięć minut nagrania, jak będzie, to mi powiedz.
Okej. Dobra, pięć minut nagrania.
Jak będzie, spóź- jak będzie spóźniona albo szybciej o tam kilka sekund, to nic się nie stanie, ale wiesz.
Dobra, już musisz zjeść.
Która jest?
No i, i już właśnie piąta jest, nie?
O matko, dobra. Akurat cebulę totem i będę jadł. Raz, dwa, trzy. Miękka.
Była czwarta minuta odcinka.
Gzda.
Dobra, ja już się ładnie przywitałem z mordercą. To jest Hillbilly.
Mhm.
O, i akurat typu obok mnie. Berwał. Czyli on niestety nie miał tyle szczęścia co ja. O, i go powiesił. O, idzie w moim kierunku? Albo jednak nie idzie. Hmm, może być trochę...
To wiesz, co ja ci powiem?
Co takiego?
Ja już ci mogę powiedzieć, co to jest za fasolka.
Daj, dajesz, pochwal się. Czy takiego smacznego zjadłeś?
Ja ją kiedyś jadłem i ja ją rozpoznałam po sekundzie i ja już ją połknąłem, żeby nie było.
Ej, no on siedzi przy tym.
Jest to... No ile ja to przegryzam, bo te fasolki są takie, że jak je przegryziesz, to ujawniają swój smak i się robią takie, takie jak żelki, a później się robią takie, że się, się przyczepiają do zębów.
Naprawdę.
To ja wtedy je już połykam, jeśli to jest zła. Wtedy to ja już czuję pełny smak. I mi drugi raz śmierdzi z pyska, bo to była druga zła. A to była woda po brudnych naczyniach.
Ojej. Nie, on będzie siedział przy tym. Nie daj się złapać, bo inaczej będzie cały czas siedział obok ciebie. Nie ma bata.
Aha, okej. Czyli kampi.
Ta kampi. Chciałem, chciałem jakoś próbować uwolnić. Nie dało się.
Okej, ja tu naprawiam. Geniksa w ogóle z drugiej strony typa. O kuźwa, nie trafił.
Naprawiasz silnik, czy co?
Robię gena, mam połowę.
No to robisz razem ze mną, siemanko.
Zaraz trzeci... O, cześć. Siemka. No zaczynaj robić, a nie. Jakby co, mam specjalnego perka dla mnie, to czyli, że jak nie trafię w Skillchecka, to może gen nie wybuchnie. Mam, mam siedemdziesiąt procent szans, że gen nie wybuchnie, a trzydzieści procent, że wybuchnie.
Aha.
Jeśli nie trafię w skill check.
A ja mam takie dwa perki, że widzę za każdym razem... Ja mam takiego perka, że widzę mordercę, kiedy coś zniszczy. Oraz widzę mordercę...
No to ja też to mam. Czu- y, alert.
No. Uważaj, goni cię.
Widział mnie. Widział mnie, wiem.
Akurat na moje szczęście ja go ładnie wyminąłem.
Ja jestem głupi, bo mu rzuciłem paletę na mordę, kiedy...
Ja znalazłem totem w kibelku.
Ja mu rzuciłem paletę na mordę, kiedy... On mi od tyłu poszedł.
Language!
Jaki...
Naucz się mówić.
Jezus.
Czy to... A, to jest to. O, o. mister Piła jest obok mnie.
Wiem, on mnie goni. Jeśli mógłbyś, to byś mi pomógł, a nie.
O, widzę go. Jak mam ci pomóc? Przepraszam bardzo. Co?
Gdzie jest maszyna? Gdzie maszyna? No ja pójdę.
Eee... Na szczęście już teraz trochę lepiej mi sobie radzę z wycinaniem.
Ja nie żyję, dziękuję.
No już nie żyjesz. No niestety. Cześć, próbuję coś zrobić, ale wątpię, żeby to cokolwiek dało. Nie, ta powiesi cię i siedzi przy tobie, nie?
Wiszę?
No, siedzi przy tobie.
No.
No umarłeś już.
Ale, ale wiesz co, chodź tu podejdź.
Ja już podchodziłem, on nie odchodzi w ogóle, on się po prostu patrzy.
Ale, dobra, ale podejdź, bo tutaj ma akurat takie, że ma wejście tylko z dwóch stron. I jak on się obraca w jedną stronę, to on nie widzi, więc można szybko podejść po mnie wtedy. Czekaj. Czekaj. Patrzy się w twoją stronę, patrzy, czekaj.
Widzę, widzę.
Aha. Dawaj, dawaj.
Nie, ja nie dam rady, mówię ci. Podejdę i on mi od razu z piły ciachnie.
Dobra, to czekaj, ja się spróbuję sam wziąć.
Czekaj, odwrócę jego uwagę.
Może akurat...
Woo!
Nie. Uciekaj.
Na ten cię pomyliłem. Nie, ten chyba już nie żyje.
Babka, babka mnie ściąga.
Ej, biegnie za mną.
Spróbuję tego typa o ten... A nie, dobra, nie dam rady. Kurczę, jakbym miał zniszczenie, to bym zniszczył.
Wziął tego typa.
No, ten typ już nie żyje. A nie, jednak żyje. No. Bo co ty wisiałeś? Kurczę, jakbym miał niszczenie haków, to bym zniszczył tego haka. Czemu kiedy to się najbardziej przydaje, akurat tego perka nie mam, co? Ja nie mogę.
Nie wiem. Nie wiem, ale ja idę na środek do piwni, bo w piwni może jest y, apteczka będzie. O, cześć, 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 touch me, touch me, touch me, I follow, feel your body.
Mhm. O, dzień dobry.
No, touch me. To próbujemy odwrócić jego uwagę, żeby typa zdjąć?
Mm. Nie, bo jeden z nas ten się położy. Jakbym miał niszczenie haków, to bym zniszczył tego haka i by się jakoś udało uciec, ale nie ma, nie da rady teraz, nie? Kto zdejmie, ten od razu nie żyje. Mówię tobie, on będzie się cały czas patrzył na ten. Ja przebiegłem centralnie przed nim. Nic nie zrobił. Więc wiesz. To nie warto, naprawdę.
Aha, ten typ się poddał, ten typ się poddał, ten co ma, zostaliśmy sami. I mam echo u ciebie, X D.
Kurczę, nie, nie zobaczyłem, nie zobaczyłem w tym kierunku ten typo będzie iść. To ja mam nadzieję, że nie będziesz po mnie.
Ja mam echo u ciebie, jakby całe, spróbuję to wyciszyć na nagraniu.
No właśnie, ja ciebie dałem trochę głośniej.
Mam skrzyneczkę.
O, o.
Mam żółtą, mam żółtą skrzyneczkę i jestem na środku.
O, o. O, o. Shoot, shoot. Dobra, ja nie żyję. Dzień, dzień dobry, do widzenia. Aj, rany. Ma zbyt dobrą pozycję. Nie, nie podchodź do mnie.
Ja nawet i tak nie przebiegniemy, więc...
Ja sobie porobię pompki w powietrzu.
Strzał widział mnie. Dobra, uciekaj, uciekaj. Nie, Zabiję, nie zabiję, mniejsza z tym. Szukaj klapy od razu, bo to nie ma sensu.
Ale przecież nawet nie będzie klapy, człowieku.
E, nie wiem w sumie, czy będzie.
No nie będzie, są cztery T.
E, która jest minuta odcinka?
E, już ci mówię, dwunasta. Znaczy już trzynasta.
O, to akurat nast- następna fasoleczka, następne męczenie Rudego.
A jednak jest klapa.
Jest klapa. Jest czarna, cała czarna. Czyli to będzie coś chyba z kakao. Sobie w sumie nie mogę sprawdzić. To dobra, to próbuję, ale jest cała czarna i chyba pachnie czekoladą, dobra.
Dobra, cicho, bo ja muszę ten. Dobra, cicho, bo ja muszę ten, a mam cię głośniej. Okej, on sobie niszczy, niech sobie niszczy. W którą stronę idziesz? W moją stronę. O, o.
E, już wiem, że to jest coś dobrego, bo to jest jakieś kakao.
Dobra, dobra.
W sumie dobrze.
Klapa. Gdzie jest klapa? Słyszę klapę.
To nie klapa.
Nie, to jest klapa, słyszałem klapę. Nie, serio, muszę cię ściszyć, muszę cię trochę ściszyć, bo ty się wydzierasz strasznie i nic nie słyszę.
To ja To powiedz mi, jak będzie piętnasta minuta meczu.
Jest już, czt- y, już jest piętnasta.
Nie ufam ci.
Nie, serio, jest piętnasta już. A wiesz co? Zrobię mój dawny trik. Czyli poczekam, aż on znajdzie klapę. Kiedy znajdzie, szybko sobie otworzę drzwi.
Smoothie bananowo-czereśniowe. On chyba czeka przy klapie. A nie. Smoothie czereśniowo-bananowe albo coś, coś innego. A w sumie nie wiem, co może być złego.
On chyba ma szepty.
Nie, bo ci nie widzi.
On ma szepty na stówę, bo cały czas patroluje miejsce, w którym ja jestem. On ma szepty na stówę.
Nie mogę ci powiedzieć. Kiedyś mogłem. Mógłbym.
Ta, on ma szepty. Cały czas przeszukuje miejsce. Dobra, odszedł. Dobra, odszedł.
Smoothie bananowe mam, jakby co. Smoothie bananowe jakby co mam.
O, jest! Otworzył exit. Otwieram drzwi.
Ale na to on kruk lata. I on do ciebie idzie, to jest nasz...
Sie, dobra, biegnie do mnie. Ajajaj.
Ja na pewno go zgłoszę za to, że ten, że kampił w ostatnim. I to bezczelnie.
A idź, typie z taką broń.
Mogłeś uciekać, a nie się kryć.
Mogłem, mogłem.
Żeś dał znak.
I tak wiedział, że tu jestem.
No ale no...
Czemu kampi musi akurat wejść na kiedy nagrywam? Uciekać mnie stąd. Zamknąć drzwi najlepiej. I zostawiam otwarte. Co?
Może cię zaniesie do wyjścia, ty. Nie, marzyłbym.
Nie.
Mnie przed, mnie przed sekundą typ ten, przyniósł do wyjścia. Mnie zabrał przed samym wyjściem na haku. Dobra, którą mamy minutę meczu?
Osiemnasta.
To robimy drugą szansę jeszcze. Na ucieczkę. dwanaście punktów. dwanaście tysięcy punktów. Trochę słabo. Ale dobra, no. Majsterkowicza tylko miał.
Najgorszy sort gracza.
Dobra, ja się, ja, ja się napiję, bo ja już trzy razy pod rząd trafiłem złą fasolkę. Mm. Przepraszam, cztery. Ostatnia fasolka mi teraz została do zjedzenia.
Tu. Śmierdzi mi z ryby.
No czemu każdy mi otwiera te drzwi? Zamykaj, kiedy nagrywam. Uciekaj mi stąd, sio! Psik.
Do kogo ty mówisz?
Do siostry mi wbiła. Cały czas mi ktoś wbija na ten.
<laughs> Brawa dla siostry, ja chcę taką samą siostrę, chociaż mam taką samą iks de.
Wynocha mnie stąd. Aha.
<laughs> Dobra, ja sobie szybko porozdaję punkty na Klodetce. Dam ready już, bo muszę porozwijać Klodetkę, bo już mam pierwszy prestiż i muszę jakoś... Nie mam ani jednego perka i muszę rozwinąć.
Drzwi byś zamknęła.
O, samoopieka na drugim jest.
Pięknie.
Wiedza botaniczna na drugim jest. No i ciuli, nie mam już punktów. Dobra. Idziemy oczywiście na Feng Min, bo na niej mam perki.
Ej, nie serio, weź ogarnij słownictwo.
Fajne. Ale ja nic teraz nie powiedziałem.
Nie serio, cały czas mówisz niezbyt ciekawe słowa, wiesz?
Ale co ja teraz powiedziałam, powiedz mi?
Nie chcę powtarzać.
Dobrze, po odcinku mi powiedz, co ja teraz powiedziałam. Że wyekspię tą i że przechodzę na Klodetkę? Pół na Feng Min?
Nie.
Daj gotowość.
E, czekaj, czekaj, bo chcę sobie tu trochę pododawać rzeczy.
Daj gotowy, to sobie później jeszcze w, pomiędzy meczem sobie zrobię.
To...
A tak to już lobby znajdzie. O, a ja, się- a ja się ubiorę, jeśli jeszcze mogę. Mogę. Ja się spróbuję jakoś inaczej ubrać. Nie, dobra, to będzie... Głowę mogę w sumie tylko zmienić, bo wszystko inne to jak zmienię, to killer mnie będzie widział z drugiego końca mapy.
Ja akurat tą postać mam y, mocno widoczną.
Zbyt oczywisty.
Bo ogólnie ja nią grałem właśnie, że uciekam. No i to akurat taki mój problem, bo dawno już szczerze nie grałem i teraz już y, jedyne co mogę robić, to się chować, <laughs> bo niestety już nie umiem dobrze uciekać przed mordercami. Wcześniej to umiałem całkiem dobrze, a teraz to taki słabo.
Ja w sumie mam plan na niej kupić strój takiego króliczka z uszami, ten wiesz. Dobra, ostatnia fasolka, będę już przynajmniej miał z głowy do końca odcinka.
To jest dobre, to jest dobre. Alerty są, no to to jest fajne.
Weź to.
E, jest biała i to może być albo e, zgniłe jajko, albo kokos. Nie śmierdzi, więc powinna, powinien być to kokos.
Jak wąchasz fasolkę, to i tak nic nie czuć.
Dobra, próbuję.
Tak czy siak, więc wiesz. No i dwudziesta druga minuta odcinka wchodzi.
E, jajko. Trzymam chwilę, jak ty mówisz, żebym trzymał. Mimo to, że ona już się przykleja mi do zębów.
No to już ten, to chodzi o to, żebyś cały smak poczuł i dopiero wtedy połykasz, a nie od razu połykasz. Przegry...
Powiem ci tak, o, te, fas, te fasolki są aż takie mocne, że wystarczy, że je rozgryziesz, przegryziesz i tak dalej i już czujesz smak.
No właśnie o to chodzi, że potrzymaj trochę, żeby ten, ten cały, ten środek się po prostu wylał ci po całej, ten, w całej jamie ustnej.
Dobra, połykam. Pić. Pić.
Pić i zabić, hehe.
I tak jeszcze na odcinku w sumie powiem. Mm, pierwszy odcinek już dzisiejszych fasolek wleciał. E, możecie sobie zobaczyć, jak na jedną fasolkę trafiłem. Ja wam nie będę spoilerował. E, no i co, no. Na pewno ten wleci odcinek na e, godzinę około szesnastą trzydzieści, no to następny wleci na siedemnastą. Więc co? Nagrywam dalej. A, i nie powiedziałam w sumie na początku odcinka, to teraz już w połowie odcinka powiem. Ten, kto tu dotrwał, to może napisać w komentarzu, nie wiem, yy, Szymon i Mateusz. A yy, poza tym zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwoneczkiem, pozytywny komentarz i pamiętajcie, wpadnijcie na nasze Instagramy, fanpage i tak dalej, i tak dalej.
Ja Instagramu nie mam.
Wszystkie...
Fanpage'a w sumie też nie.
Nie. Nie, wcale. Mam do kamerki pokazać?
Mam, mam tego, Twitcha.
No i y, wszystkie linki macie w opisie. Też do kanału Mateusza macie też link w opisie, bo też do niego zapraszam. W ogóle, tak B T W, bo się nie z ten, by the way, e, doszły ci jakieś subskrypcje od ostatniego czasu?
Yy, dwie. Z pięciu nagle mam siedem, więc wiesz.
O, o, to dobrze. A ile odcinków wrzuciłeś ze mną?
Pomału rosnę. Co? Yy, ile odcinków?
A ile odcinków wrzuciłeś ze mną?
Trzy? Trzy, dobrze liczę? Trzy chyba.
No to troszkę mało, no ludziska, wejdźcie do niego, bo on też ma fajne gry. Na przykład zapraszam na serię z For Honor. Też za niedługo będę nagrywał.
O, For Honora będziesz?
Wygadam się o nowej serii.
Co? For Honora będziesz nagrywał?
Wygadałem się. <laughs>
Już za późno, niestety. Na moim, na twoim odcinku to jest. Nie wytniesz. A nawet jeśli wytniesz, na swoim, na moim będzie.
I na moim też jest. Wiem, ale wygadałem się o nowej serii, no to myślę, że wiem.
Ja, no ja od razu wam mówię, że jeśli chodzi o serię u nie, w jego stronie z For Honor, szykujcie się na dużo triggerowania. Niestety, on...
I dużo rzucania padem po ścianach. <laughs>
Tak, i rzucania pada, padem po ścianach, bo on ogólnie widział już moje ten, e, moje odcinki z For Honor, ale też mu mówiłem, na czym to polega i naprawdę może się denerwować, szczególnie, że też czasami się denerwuję, więc...
Też oczywiście, też oczywiście mówię, że miałam zaplanowane teraz w grudniu wejdą nowe właśnie te dwie serie, no i wejdzie ta i wejdzie jeszcze jedna, ale o drugiej się nie wygadam, bo nie mogę po prostu, no już się w sumie wygadałam, ale dobra, nic więcej nie mówię.
Uuu. Uuu.
Gramy. I witamy was już po cięciu, jak widzicie.
Witamy. <laughs>
Jak widzicie, wywaliło killera i się po prostu długo ładowało. O, w ogóle ja tylko uciekłem, a wy jeszcze żyjecie ponoć iks de.
No ja właśnie, ja trochę średnio dożyję, bo ja jestem w tym e, menu głównym.
Ale, ale była, ale była Nurs, ale była w sumie Nurska, tak więc w sumie dobrze.
Uff, to dobrze, że ten, bo jeśli chodzi o gracze nurską, to są tylko dwa typy. Albo w ogóle nie ogarnia gry, albo nie można wygrać.
Dobra.
Więc...
Dobra, to my kończymy odcinek. Zapraszam oczywiście na, na wszystkie linki w opisie, do subskrypcji, do lajka. No i co? Myślę, że widzimy się już w następnym odcinku i pamiętajcie, że tu się wyświetlą wam dwa filmiki, które możecie oglądnąć zamiast właśnie tego. Więc cześć, na razie, papa, siemaneczko!
Bio. dwadzieścia minut pięćdziesiąt osiem odcinka.
Włączyłem specjalnie czekałem. Dobra, to ja od razu rozpoczynam drugi, bo dwa dzisiaj odcinki mają wlecieć.